Jestem Milfamia, nie dla ciebie, mały gnojku. Twój mózg to jest porno, a ja mam na to środki. Widzę te wilki, co ślinią się na mnie w sieci. Myślisz, że mnie kupisz, to już po tobie lecisz. Na te twoje influencerki, to jest cyrk na kółkach. Sprzedały intymność za plastikowy cycek. Rzucają się na hajs gołą dupą na ekranie. Ja mam styl, mam pieniądze, mam szacunek, dumę. Jestem MILF, masz problem? To klękaj, maleńka. Twoja duma konto, a moja to scena. Wy nie macie klasy, tylko tanie pozy. Wszyscy patrzą na mnie, bo wy to epizody. Jestem MILF, masz problem? To klękaj, maleńka. Nie tańczę, jak mi zagrasz, ja dyktuję wszystkie kroki. Gdzie wasz honor? Dziewczyny zostały tylko widoki. Wieszam wasze only na śmietniku w kiblu w galerii. To jest fast food, ja jestem danie z restauracji Michelin. Mój tyłek to jest klasa, niepubliczne wejście. Wy to darmowe próbki, ja to złoto. Wreszcie. Patrz na to ciało, to jest ikona, nie towar. Macie parcie na szkło, a ja mam charakter słowa. Jestem MILF, masz problem? To klękaj, maleńka. Twoja duma konto, a moja to scena. Wy nie macie klasy, tylko tanie pozy. Wszyscy patrzą na mnie, bo wy to epizody. Jestem MILF, masz problem? To klękaj, maleńka. Chłopaki, wiem, że chcecie ten kompletny przelot, ale MILFa to jest level, to jest twardy beton. Moje ciało to świątynia, szanuję to, co mam. A ty masz tylko szybki kliki, pusty, brudny kram. Więc idź kup se suba u tej, co się rozebrała. Ja tu robię trap, prawdziwa królowa nastała. Zero litości, Milfamia to jest brutalny fakt. Tylko polskie słowa, ostry atak, chodzę w takt.